Powiem ci, że, y, że cieszę się, że to mówisz, bo właśnie ja mam coś takiego, y, że jakby nie zastanawiam się nad tym, co rysuję w pierwszym momencie. Jakby ta ręka niosła ten, ten, ten ołówek, czy tam długopis, cokolwiek trzymam w ręku, y, była kierowana jakby przez <laughs> tą naszą świadomość. To i, i, i ten pierwszy moment właśnie, w którym ja się nie zastanawiam, on jest naj, najpiękniejszy. I, i często właśnie wychodzą właśnie takie y, niesamowite y, jakby no, obrazy. I ja tak spontanicznie szybko to wykonuję i, i teraz sobie tak pomyślałem, bo mam sporo już tych y, projektów i one są na kartkach i chciałbym to po prostu przenieść na płótno, nie? I,
Mhm. Tak, tak, rozumiem.
no.
No jest jeszcze taka metoda, że jak się nie wie, co się maluje, no to powiedzmy ktoś kładzie tam ileś, sam też takie rzeczy próbowałem, jakieś plamy po prostu takie gdzieś farby, no, co nic nie przedstawiają. I później siadam i patrzę się na to.
Aha, no, no, no.
Przekręcam ten obraz, przekręcam go do góry nogami, przekręcam go na bok, przyglądam się tym plamom i one w pewnym momencie zaczynają do mnie mówić. One w pewnym momencie, te plamy, coś mi zaczynają sugerować i coś mi wchodzi do głowy i dopiero wtedy zaczynam proces malowania, prawda? Wtedy dopiero, bo ta, one mi coś, te plamy już zaczynają mówić, coś mi zaczynają sugerować i to jest cały początek obrazu. Też tak można, i wtedy nie wie się, co się maluje, prawda? Jeśli tu chodzi o abstrakcję taką typową abstrakcję, która ma nic nie przedstawiać, a ma pra- praktycznie być tylko odczuciem, bo jak się powinno odbierać abstrakcję?
Mhm.
Ludzie się zastanawiają, cholera, co to jest? Co ten malarz tam namalował? Jak, jak, jak to odebrać? Abstrakcji się, nad abstrakcją się nie zastanawia. Abstrakcję się czuje. To jest ta różnica. Abstrakcję trzeba czuć, nie zastanawiać się, co to jest.
No to właśnie ja tak.
Jak ktoś myśli, że co to jest, no co to jest, są jakieś tutaj jakieś bazgroły, ale na abstrakcję trzeba czuć, tak jak się y, czuje muzykę.
Mhm.
Jeżeli na przykład jakiś obraz abstrakcyjny mi się podoba, sprawia mi przyjemność, to, to znaczy, że jest fajny dla mnie. I ja uważam, że jeśli mój obraz komuś się podoba i sprawia mu przyjemność, to jestem bardzo usatysfakcjonowany. Wiem, że komuś sprawiłem tym przyjemność.
A ty te, te swoje obrazy właśnie byś tak zakwalifikował do takiego abstrakcyjnego y, malowania stylu?